Witajcie. A teraz absolutny hit. Mam dobrą wiadomość dla osób, które są bez żadnej pracy. W internecie pojawia się coraz więcej firm oferujących pracę zdalną na umowy. I tak, wszystkich zainteresowanych zapraszam na stronę H T T P dwie kropki, dwie ukośne kreski, agisia jedenaście kropka implesite kropka p l łamane a łamane zapis kropka H T M L. Po wejściu na stronę ukaże się formularz. Jak widzimy, jest napisane tak, chcę zarabiać. Jeśli chcesz zarabiać, zapisz się, a otrzymasz linki do firm. W pierwszym polu wpisujemy e-maila, w drugim imię, zaznaczamy zgadzam się z polityką prywatności i klikamy zapisz mnie. Po chwili zostaniemy przekierowani na stronę. Powinien się pojawić sukces, zostałeś zapisany. O, ale niestety ja już tego maila podałam wcześniej. W związku z tym wyświetliło mi się, że subskrybent o takim e-mailu już istnieje. Będę musiała w tej chwili zmienić na innego e-maila. No i tak sobie tu wpisuję. Piszemy teraz innego maila. Jeszcze chwilkę. Klikam, zaznaczam oczywiście tą opcję, klikam zapisz mnie. I pojawiło się okienko sukces, przyjąłem Twoją subskrypcję. Wysyłam do Ciebie maila z prośbą o potwierdzenie zgody na otrzymywanie wiadomości. Jeśli nie otworzysz podanego w mailu linka, w ciągu siedmiu dni Twój adres zostanie usunięty z bazy danych. Czyli po prostu musicie kliknąć w tego maila i potwierdzić, że to Wy się zapisaliście. W przeciwnym wypadku nie będą do Was przychodziły wiadomości. W tej chwili weszłam na stronę Blogger, utwórz darmowego bloga. Bloga utworzyć trzeba dlatego, żeby sobie po prostu prowadzić dziennik internetowy o tematyce, która nas najbardziej interesuje. Tu są różne opcje, krótka prezentacja, samouczek wideo, więcej funkcji i tu po prostu można się dokształcać dodatkowo, jakie są możliwości darmowego bloga. Jest to bardzo fajna rzecz.
A potem po prostu pisząc swój ten dziennik będziecie dodawali reklamy i na podstawie wyświetleń czy kliknięć, w zależności od tego, jak firma tam sobie ustaliła, będziecie zarabiać. Trzeba wypełnić wszystkie pola, takie podstawowe, tu jest e-mail, powtórzony e-mail, wprowadź hasło, wpisz ponownie hasło, nazwa wyświetlana, czyli jak ten blog nasz się będzie nazywał. No i kiedy już... A teraz musimy otworzyć e-maila i poszukać odpowiedniej wiadomości, po czym kliknąć w potwierdzenie, że zapisaliśmy się na listę i to wszystko zostaniemy przekierowani.